Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie do wzięcia udziału w dzisiejszym webinarze. Chciałbym powiedzieć kilka słów o zaburzeniach rytmu serca, o nowościach dwa tysiące dwudziestego pierwszego i być może nieco o nowościach dwa tysiące dwudziestego. Najpierw migotanie przedsionków. Jest to problem o tyle istotny, że w ubiegłym roku pojawiły się nowe zalecenia Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego dotyczące diagnostyki i leczenia chorych z migotaniem przedsionków. Polskie Towarzystwo Kardiologiczne niezwłocznie tłumaczy te zalecenia na język polski i są one dostępne najpierw online, a później w wersji papierowej dla członków towarzystwa. Musimy zdawać sobie sprawę, że migotanie przedsionków jest olbrzymim problemem i to nie tylko w Polsce, ale również globalnie. Polska należy do państw, w których szacuje się, że liczba osób z migotaniem przedsionków wynosi od sześciuset do siedmiuset na sto tysięcy mieszkańców. Wydaje się, że liczba ta jest zdecydowanie zaniżona i należy spodziewać się, że w Polsce z tą arytmią żyje około pięciuset do siedmiuset tysięcy osób. To, co najistotniejsze, spodziewamy się, że w ciągu najbliższych dwudziestu kilku lat liczba osób z tą arytmią ulegnie co najmniej podwojeniu w Europie. Z polskich badań wynika, że u osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia występowanie tej arytmii, ta arytmia występuje u około dwudziestu trzech procent chorych. Również z danych Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego wynika, że u każdego obecnego pięćdziesięciopięciolatka szansa wystąpienia tej arytmii przed końcem życia wynosi trzydzieści trzy procent. Te objawy tej arytmii są dosyć nietypowe. Mogą to być kołatania serca, męczliwość, zawroty głowy, dyskomfort w klatce piersiowej, duszność i zaburzenia świadomości, chociaż są osoby, które w ogóle nie czują, że migotanie przedsionków się pojawiło. To jest taki jeden z elektrokardiogramów chorego z migotaniem przedsionków. Widzimy całkowicie niemiarowy rytm komór. To są te zespoły Q R S, one świadczą o pobudzeniu komór do skurczu. Widać wyraźnie, że odstępy między tymi kolejnymi pobudzami, pobudzeniami są zupełnie inne. I to, co widać dodatkowo, że w przedsionkach mamy zupełnie nieuporządkowany rytm. Ten rytm nazywamy falą migotania przedsionków. Przedsionki kurczą się z częstotliwością od czterystu pięćdziesięciu do siedmiuset na minutę. W różnej fazie skurczu są różne elementy, w związku z tym tak naprawdę to te przedsionki drżą. Nowe zalecenia wprowadziły nowe definicje, e, migotania przedsionków. Chodzi przede wszystkim o rozpoznanie tej arytmii. Więc mamy najsilniejszą definicję klinicznego migotania przedsionków. To jest sytuacja, w którym stwierdzamy tę arytmię w dwunastoodprowadzeniowym E K G albo na podstawie powierzchniowego elektrokardiogramu co najmniej jednokanałowego potwierdzamy, że ta arytmia trwała co najmniej trzydzieści sekund.
W klinicznym migotaniu przedsionków chorzy mogą mieć objawy albo mogą tych objawów nie mieć. Drugie to subkliniczne migotanie przedsionków. Ono obejmuje przede wszystkim migotanie przedsionków rozpoznane w oparciu o pamięć urządzeń wszczepialnych, takie jak stymulatory, kardiowertery, defibrylatory czy urządzenia do stymulacji resynchronizującej. Oczywiście występowanie tej arytmii w oparciu o analizę pamięci zapisów z wnętrza serca musi być potwierdzone przez lekarza i musi być rzeczywiście olbrzymie prawdopodobieństwo, że jest to rzeczywiście migotanie przedsionków. Również epizody tachyarytmii nadkomorowej wykryte za pomocą wszczepialnych rejestratorów arytmii należą do tej grupy subklinicznego migotania przedsionków. Inne to noszone urządzenia monitorujące, takie jak różnego rodzaju smartwatche, jak jakieś inne narzędzia do rejestracji albo fragmentu E K G, albo pulsu. Ale wszystkie te postacie subklinicznego migotania przedsionków zdecydowanie wymagają potwierdzenia przez E K G powierzchniowe, żeby było to kliniczne i wdrożyć odpowiednie leczenie. Ewentualnie lekarz musi ocenić wizualnie te zapisy wewnątrzsercowe lub inne rytmy zapisane przez te różne urządzenia codziennego użytku. To, co istotne u tych chorych z subklinicznym migotaniem przedsionków, ryzyko szacujemy na podstawie sumarycznego czasu występowania tego migotania przedsionków oraz ryzyka zakrzepowo-zatorowego. U osób z bardzo wysokim tym ryzykiem, u których te epizody trwają długo, można włączyć leczenie przed udokumentowaniem zapisem elektrokardiograficznym. I tutaj mamy właśnie taki przykład z pamięci urządzenia. Wyraźnie widać na tej rycinie takie bardzo nieregularne, różnej amplitudy wychylenia w kanale przedsionkowym. To jest taki zapis sugerujący migotanie przedsionków. Jeżeli udaje się potwierdzić w E K G tego typu zapisem, który chociażby pokazywałem na początku, mamy kliniczne E K G. Jeżeli nie mamy, takie potw-, nie mamy takiego potwierdzenia, to jest to subkliniczne. No i te urządzenia monitorujące, e, które są wyrobami medycznymi, czyli stymulatory serca i wszczepialne rejestratory zdarzeń. W tych zaleceniach dużo miejsca poświęcono metodom przesiewowym, od najprostszych, czyli chociażby badanie tętna, od, ym, badania ciśnienia, w którym aparaty wykazują, że to tętno jest nieregularne, poprzez różnego rodzaju opaski, różnego rodzaju monitory, przyklejane plastry z zapisami E K G, wszczepialne rejestratory zdarzeń czy, y, elektrokardiogramy powierzchniowe. Okazuje się, że czułość tych urządzeń wcale nie jest taka mała, ta swoistość nieco gorsza, ale czułość, proszę zobaczyć, waha się od osiemdziesięciu kilku nawet do stu procent. W związku z tym, szczególnie w grupach wysokiego ryzyka, u osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku, e, każda z takich metod screeningowych jest ważna. Jeżeli wskazuje na podejrzenie występowania migotania przedsionków, należy diagnostykę, mm, rozszerzyć o takie metody, które pozwalają na rozpoznanie klinicznego migotania przedsionków.
Ale czego boimy się w migotaniu przedsionków oprócz tych objawów, utrat przytomności, pogorszenia tolerancji wysiłku, rozwoju niewydolności serca? Najgorszym zabójcą są udary mózgu. Wiemy, że te przedsionki drżąc powodują, że krew nie jest z nich wypychana, że są miejsca, ta powierzchnia przedsionków nie jest gładka, w których ta krew praktycznie nie płynie. W związku z tym tworzą się warunki do tworzenia nawet małych skrzeplin. Jeżeli ta skrzeplina oderwie się wraz z prądem krwi, popłynie do mózgu, może doprowadzić do udaru. I tutaj jest taka skala znana już od wielu lat, powszechnie stosowana w klinice, określająca ryzyko zakrzepowo-zatorowe. Proszę zobaczyć, wiek powyżej sześćdziesięciu pięciu lat to jeden punkt, ale powyżej siedemdziesięciu pięciu lat już dwa punkty. Niewydolność serca, nadciśnienie, bardzo częste schorzenie w Polsce, cukrzyca, płeć żeńska, bo kobiety mają większe ryzyko zakrzepowo-zatorowe przy obecności innych czynników ryzyka niż mężczyźni. I proszę zobaczyć, u takiej osoby, która ma chociażby cztery punkty, to już ryzyko udaru w przypadku braku profilaktyki tego udaru lekami przeciwkrzepliwymi wynosi około cztery procent na rok. Zdajemy sobie sprawę, że terapia lekami przeciwkrzepliwymi wiąże się z ryzykiem krwawień. Mamy skalę, która wróciła do łask, skala HAS-BLED, która polega na sumowaniu punktów za pewne stany kliniczne, czyli wiek tutaj też powyżej sześćdziesięciu pięciu lat, ale też przyjmowanie leków, które zwiększają ryzyko krwawień, jak powszechnie używane leki przeciwbólowe, nadużywanie alkoholu. Za każdy z tych elementów można dostać jeden punkt. Jeżeli w sumie się zbierze tych punktów trzy, no to mówimy o wysokim ryzyku krwotocznym. Co robić? Wysokie ryzyko krwotoczne nie stanowi przeciwwskazania do leczenia lekami przeciwkrzepliwymi, natomiast musimy zrobić wszystko, żeby to ryzyko obniżyć, chociażby właściwie kontrolując ciśnienie tętnicze, zalecać chorym, żeby rzadziej stosowali leki przeciwpłytkowe czy przeciwzapalne, ograniczyć spożycie alkoholu, żeby unikać pracy czy hobby, które jest ryzykowne. Kilka słów o wszczepialnych rejestratorach zdarzeń. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ten rok przyniósł dwa bardzo ważne dokumenty. Pierwszy dokument Rady Przejrzystości, która miała pewne zastrzeżenia do wniosku. Udało się te zastrzeżenia rozwiązać i mamy pozytywną opinię prezesa Agencji Oceny Technologii Medycznych. Te wątpliwości Rady Przejrzystości dotyczyły miejsca, gdzie to monitorowanie można rozpocząć. Są to urządzenia wszczepialne, które przez kilka lat mogą monitorować rytm i Rada Przejrzystości uznała, że nie powinni ci chorzy być hospitalizowani, natomiast udało się przekonać, że powinni być leczeni, czy w zasadzie diagnozowani w ramach pobytu jednodniowego, czyli chory przychodzi, ma wszczepione urządzenie i tego samego dnia wychodzi do domu. O co chodzi? O pewne warunki septyczne do wszczepienia tego urządzenia, bo wiemy z literatury, że najwięcej powikłań to są właśnie powikłania infekcyjne związane z wszczepieniem. Mamy nadzieję, że to urządzenie we wskazaniach, o których za chwilę powiem, wkrótce zostanie dopuszczone do leczenia. To są urządzenia, jak Państwo widzicie, bardzo małe. <clears throat> One mają wielkość dwóch zapałek złożonych ze sobą. One mogą pracować, jak tutaj widać w tej tabeli, od dwóch do czterech lat i one cały czas monitorują rytm. W momencie rozpoznania jakiegoś zaburzenia rytmu my możemy zaprogramować to urządzenie, jakie rytmy nas interesują, przede wszystkim bradykardię i tachykardię. Fragment E K G, który rejestruje to urządzenie jednokanałowego, jest zapisywany do pamięci urządzenia i również fragment po rozpoznaniu. Także pacjent, jeżeli czuje objawy, może wyindukować zapis do pamięci takiego urządzenia. I proszę zobaczyć, u chorych, którzy tracą przytomność, którzy mieli kilka takich epizodów i przeprowadzona dotąd klasyczna diagnostyka nie przyniosła odpowiedzi. Proszę zobaczyć, że aż u prawie połowy chorych, to jest czterdzieści pięć procent, na podstawie tych badań, które tutaj pokazuję, udało się rozpoznać przyczynę utrat przytomności i wdrożyć odpowiednie leczenie. Ale to, co jest jeszcze istotniejsze, to urządzenie jest szczególnie mm, e, e, przydatne u chorych po kryptogennym udarze mózgu, czyli e, udar, który jest pochodzenia naczyniowego, ale nie znamy jego przyczyny. Wiemy, że migotanie przedsionków, o czym już dzisiaj mówiłem, znacznie zwiększa ryzyko tego udaru. W związku z tym w badaniu Crystal A F porównywalno szansę wykrycia migotania przedsionków w oparciu o to urządzenie wszczepialne i standardowy rodzaj opieki. I proszę zobaczyć, po sześciu miesiącach w standardzie opieki wykryte tylko u niespełna półtora procenta chorych, a stosując monitorowanie przy użyciu tych rejestratorów zdarzeń u dziewięciu procent. Po dwunastu miesiącach dwa i dwanaście, czyli sześciokrotnie większe szansa wdrożenia dobrego leczenia i zapobieganiu kolejnemu udarowi mózgu, a po trzydziestu sześciu miesiącach ta różnica aż była dziesięciokrotnie, dziesięciokrotna na korzyść urządzenia wszczepialnego w porównaniu do standardu opieki. I widać tutaj, że porównując na podstawie właśnie tego badania różne metody rejestrowania rytmu, czyli na przykład co kwartał powtarzany siedmiodniowy holter, trzydziestodniowe holtery, to proszę zobaczyć, te najlepsze metody nie osiągają czułości powyżej dwudziestu procent w porównaniu do wszczepialnego rejestratora zdarzeń. W związku z tym te dwie grupy wskazań, które zostały zarekomendowane przez prezesa Agencji Oceny Technologii Medycznych, czyli pacjenci po kryptogennym udarze mózgu i pacjenci po nawracających utratach przytomności, których przyczyny nie udało się ustalić pomimo rozszerzonej diagnostyki, są kandydatami do wszczepienia takiego urządzenia. I ostatnie temat, stymulacja bezelektrodowa. Również w tym roku pojawiła się opinia Rady Przejrzystości i aprobata prezesa Agencji Oceny Technologii Medycznych. Tam jest kwestia ceny, wyrównania jej do cen europejskich, ale z tego co wiem, to w całej Europie ceny są takie same we wszystkich krajach. Jest to urządzenie, które zawiera stymulator w tej małej kapsułce, która jest wprowadzana bezpośrednio do serca. Nie ma urządzenia w okolicy podobojczykowej, nie ma elektrod. To urządzenie jest wyposażone w czujniki wibracji ułożone w trzech płaszczyznach. To jest o tyle ważne, o czym zaraz powiem, że właśnie pojawił się stymulator przedsionkowo-komorowy, czyli kapsułka wszczepiona do komory, która jest w stanie rozpoznać skurcz przedsionków. Pierwsze urządzenie bezelektrodowe zostało wszczepione w grudniu dwa tysiące trzynastego roku w Linzu w Austrii. Pierwsze urządzenie w Polsce po nieco ponad dwóch latach, jednocześnie tego samego dnia o tej samej godzinie w Poznaniu i w Zabrzu, to był styczeń dwa tysiące szesnastego roku. Mikra A V, czyli ta mikra przedsionkowo-komorowa, która zapewnia synchroniczny skurcz przedsionków i komór, została wprowadzona do użytku, już uzyskała rekomendację F D A w styczniu tego roku, w Europie w maju tego roku, a pierwsze wszczepienie w Polsce w Poznaniu dwudziestego dziewiątego maja, czyli można powiedzieć, że cztery miesiące po premierze światowej. To urządzenie zapewnia zwiększenie możliwości w miarę fizjologicznej stymulacji serca do bardzo szerokich grup już pacjentów wymagających stymulacji. Implantacja tych urządzeń to ponad osiemdziesiąt tysięcy na całym świecie, w obszarze europejskim siedemnaście tysięcy tych nowych układów, ponad pięć tysięcy, już na pewno ponad siedemset w obszarze Unii Europejskiej. Dlaczego to urządzenie jest tak pożądane? Dlatego, że wiemy, że jest zdecydowanie mniej powikłań związanych z tym urządzeniem, a co najważniejsze, jest zdecydowanie mniej powikłań infekcyjnych, które stanowią najgorsze powikłania elektroterapii. Jak widać, to nowe urządzenie wygląda identycznie, ma taką samą masę, ma taką samą objętość, bardzo podobny, y, y, czas działania, tyle że realizuje bardziej złożone funkcje. I zgodnie z zaleceniami do, y, rozważenia wszczepienia tego urządzenia powinni być brane takie osoby, które nie mają dostępu żylnego, czyli praktycznie nie można wszczepić tego urządzenia spo-, klasycznego, albo trzeba u-, zachować ten dostęp przezżylny na potrzeby innych dziedzin, chociażby onkologii po zabiegu naprawczym zastawki trójdzielnej, po usunięciu elektrod i systemu stymulującego spowodowanym infekcją i z wysokim rozwojem infekcji związanym chociażby z zaburzeniami odporności, takimi jak chemioterapia czy immunoterapia w leczeniu chorób reumatycznych czy nowotworów, pacjenci z dializami, z niegojącymi się przetokami. Proszę Państwa, idziemy do przodu również w arytmii. Bardzo dziękuję.